Zespół Wigier, uważam, wszedł dobrze w ten mecz. Zaatakowaliśmy tutaj od początku. To przynosiło efekty w postaci tego, że przenosiliśmy ciężar gry na połowę Olimpii i oddawaliśmy strzały. Mieliśmy tam sytuacje, ale później taki moment, gdzie w bardzo prosty sposób straciliśmy dwie bramki i to na pewno gdzieś zespół nie uskrzydlił. Ale w drugiej połowie zespół dalej wierzył. Ten młody zespół na pewno potrzebuje tego zwycięstwa i musi widocznie jeszcze trochę na nie poczekać. Ten zespół jest dobrze przygotowany, to pokazali chłopcy w drugiej połowie, że walczyli o swoje, ale zespół Olimpii bardzo inteligentnie się bronił na swojej połowie, dobrze zorganizowany i było bardzo, bardzo ciężko sytuację, których tak naprawdę nie mieliśmy w drugiej połowie, pomimo tego nawet, że staraliśmy się zmienić ustawienie i jeszcze bardziej ofensywnie otworzyć. Na pewno przed nami taki trudniejszy moment, ale chłopcy absolutnie nie mogą się gdzieś tam podłamać, zwątpić w tą pracę, którą wykonują na co dzień. I wszystko przed tym zespołem. Wierzę, że bardzo dużo dobrego i z pewnością tak będzie. Dziękuję. Oczywiście na koniec chciałbym tutaj trenerowi pogratulować, chciałbym życzyć wszystkiego dobrego klubowi, kibicom, piłkarzom, prezesowi. Życzę samych sukcesów, dobrych wyników i rozwoju klubu i wszystkich dookoła. Dziękuję.
Witam Państwa serdecznie. Oczywiście jesteśmy szczęśliwi, że 3 punkty zostają w Grudziądzu, ale wbrew pozorom, bo było to trudne spotkanie. Wiedzieliśmy po analizie meczu Wigier z Tychami, że przyjeżdża dobrze zorganizowany zespół, bo uważam, że w poprzednim meczu Wigry u siebie były zdecydowanie lepszym zespołem niż Tychy, mimo to przegrały ten mecz. Dlatego uczulałem swoich zawodników i miałem duże pretensje, jeśli chodzi o pierwszą połowę, bo ginęliśmy tak naprawdę od swojej broni. Dużo strat w środkowej strefie boiska. Tak jak trener Skowronek tutaj powiedział, Wigry przesuwały szybko ciężar gry na naszą połowę, co do tej pory było naszym atutem w wielu spotkaniach, więc gdzieś myślę, że dużo do poprawy, jeśli chodzi o pierwszą połowę. Skuteczność zaważyła o tym, że to my strzeliliśmy te bramki, bo i Wile, i Micha idealnie się znaleźli. Cieszy szczególnie stały fragment, bo dużo żeśmy zwrócili uwagę na ten fragment, na ten element gry. Natomiast w drugiej połowie już czekaliśmy na swoją szansę. Te zmiany, które żeśmy zrobili, też ofensywne, bo wiedzieliśmy, że Wigry muszą się odsłonić i tak też się stało. Stąd też kilka razy doszliśmy do klarownych sytuacji. Te dwie poprzeczki, myślę, że gdyby zamienić na jedną bramkę, być może odjęłoby trochę animuszu i podcięłoby skrzydła zawodnikom Wigier, natomiast stało się inaczej. Do samego końca Wigry walczyły o swoje, o jakiekolwiek punkty na Na naszym boisku, ale tak jak wspominałem w poprzedniej kolejce, na styl i polot jeszcze przyjdzie czas. Ważne jest to, że mamy w tej chwili 6 punktów i że spokojnie możemy się przygotować do następnego meczu w Mielcu. Także jeszcze raz gratuluję swojemu zespołowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania do trenera Paszulewicza.
Tam, trenerze, trochę było nerwowo przy wpuszczeniu Karola Mackiewicza z linii bocznej i tam poszła, on przechwycił piłkę i poszła groźna sytuacja, tak? Tam.
Znaczy, sędzia gdzieś myślę, że popełnił błąd, bo nawet techniczny sam się do tego, że tak powiem, przyznał i kajał się, że w złym momencie wpuszczono zawodnika, ale ja nie miałem pretensji do sędziego, bardziej miałem pretensje do swoich zawodników, bo z boku nie dość, że sami krzyczeli, to jeszcze ja podpowiadałem Marcinowi Woźniakowi, że ma plecy i powinien zareagować dużo lepiej, a nie liczyć na to, że sędzia tego zawodnika nie wpuści. No, trzeba reagować i dostosowywać się do sytuacji na boisku. Tym bardziej, że tak doświadczony zawodnik musi sobie poradzić w takich sytuacjach, a niepotrzebnie wdarła się nerwowość i te dyskusje i praktycznie minuta czasu stracona na tym, żeby rozmawiać z sędzią o tym, co się wydarzyło, no jest to niedopuszczalne i na pewno zrobimy wszystko, żeby w następnym meczu takie sytuacje się nie zdarzyły.
Widzę, że pytań brak. Dziękuję Państwu, dziękuję trenerom.